Sobie zapinam partnerowi bark, robię ko uchi gari, dociągam bark mocno do góry i rzucamy sobie partnera na ippon seoinage. Ściągam bark mocno w dół. Atakuję ko uchi gari. Teraz bark mocno do góry, noga pod partnera i jedziemy w seoinage. Jak ktoś potrafi, może robić seoinage z kolana. Bardzo ważne. Spinam bark. I teraz ko uchi gari jest na skos. Nie na wprost, bo noga wam zostanie tu i nie ma gdzie się zmieścić. Ciach. I seoinage. Do dzieła. Najlepiej robimy w ten sposób, że rzuca jedna para z tej czwórki, potem druga para z tej czwórki.